Na końcu opuszczonego korytarza stał zwyczajny kibelek. Ale ludzie z miasta mówili o nim inaczej. Ktoś twierdził, że to portal, ktoś inny, że więzienie dusz. Młody chłopak, Bartek, postanowił sprawdzić, co kryje się w środku. Podniósł powoli klapę i wtedy zobaczył oczy. Żółte, świecące, patrzące prosto na niego. Wciągnęło go zimno, jakby wszystkie kaloryfery świata zgasły naraz. Ale zamiast strachu poczuł dziwny spokój. Jakby ten kibelek szeptał mu w głowie: wróć jutro, sam już nie jesteś. Następnej nocy wrócił. Korytarz był dłuższy niż pamiętał, ściany oddychały. Na kafelkach zaczęły pojawiać się odbicia innych ludzi, których Bartek nigdy nie widział. Staruszek z pustymi oczodołami. Dziewczyna, która miała usta zaszyte na supeł. I oni wszyscy patrzyli w stronę kibla. Kiedy otworzył klapę drugi raz, usłyszał krzyk. Ale nie z ust, tylko z rur. Woda w środku wirując układała się w słowa uwolnij nas. Bartek miał wybór: odejść albo zajrzeć głębiej. Wybrał to drugie. Wsunął rękę aż po łokieć i nagle zobaczył swoje własne ciało po drugiej stronie. Jakby wciągał samego siebie do innego świata. Tam nie było już korytarza. Było tylko miasto zbudowane z setek kibli poustawianych w rzędach jak wieżowce. Na każdym siedziała postać, bez twarzy, tylko z oczami. I wszystkie te oczy patrzyły na Bartka. Kiedy zrozumiał, że sam siedzi już na jednym z tronów, chciał krzyknąć. Ale zamiast głosu wydobył się tylko chlupot i wtedy pojął, nie szukał kibla. Kibel szukał jego.